To znowu ja, to znowu Maciej.
Elo mordy, tak to my. Co mamy dzisiaj? Kolejne petardy. Tym razem trójkąty. Większe i mniejsze. Otrzymaliśmy je od widza, więc gorąco dziękujemy mu za podesłanie nam tych pozycji do testów. Trójkącików. Te są takie dość malutkie, ale te to są już no wielachne. <laughs> Pudełko przypominają mi takie, nie wiem, kulki trzaskające, jak są pakowane właśnie zbiorczo. Tu mamy FS19, FS20. No i pokrótce mniejsze trójkąty mają 17,5 grama na 50 sztuk, więc dość dużo sztuk mamy opakowania.
Opakowanie. Aha.
Tutaj też mamy 50 sztuk, więc wow. Rok produkcji 2024. Produkcja chińska. Mamy pierwsze i drugie. A tu mamy nieco inaczej, bo mamy 20 gram na 50 sztuk. No i też 2024. Takie coś. Zobaczmy wspólnie, rodzinnie, familijnie. Już się otwierają.
Już chcą być używane. Wow, duże, faktycznie.
No. Trójkąty dawno wyszły z produkcji.
Faktycznie.
Mamy gramaturę 0,4 grama. <laughs> Ciekawe, ile miały tam te trójkąty nasze.
Nie pamiętam.
Polskie.
0,35?
Nie, no nie wiem. Tam gramatury wtedy nie było napisane. Bo też mieliśmy trójkąciki od Jorge, JC chyba 09 to były. Tropic miał, Super Power i inne firmy. Nie, no te są mniejsze, ale tu w ogóle lądu nie ma.
Mniejszy.
Nie wiem, albo tak przyoszczędzili, że właśnie widzicie, jaki tu jest bardzo długi ląd.
Jest.
Więc full bezpieczne. Nie no, ja tego nie będę rzucał. Uff, się ciepło zrobiło.
No.
A te mniejsze mają 0,35. Aha. <laughs> To duża wersja ma 0,4, a te mają 0,35, czyli o 0,05 grama więcej. Okej. Mniejsza wersja small.
To w ogóle pali? O ma!
Co to jest? Większa wersja?
No to faktycznie, dlatego taki krótki ląd.
O, lepszy. No te głośniejsze, jakby były na czarnym prochu.
Ale no, ale to jest tak jakby...
Łe!
Jest po deszczu, nagrywamy w końcu. Znaleźliśmy czas. Nie no, nie układaj jeszcze tego. No.
Czekaj, no zobaczymy.
Jedną sztukę. Kurde, gdzie tu to lądy mają? Przecież to się nie nadaje do słoneczka. Odpalimy sobie to. Ło, co to było? Nie, no. Aha.
To było to?
No to było to.
Wszystkie trzy. No, czekaj. O nie!
Łe.
Powiem tak, moi drodzy, no tutaj akurat w tym przypadku, jak sami widzicie,
No tu lądów nie ma.
no nie ma. Tu płacimy chyba jednak za...
No w sumie my nie płacimy, bo to nie jest dostępne u nas, nie?
Tak.
Ale...
Ale no, no tak. Gdzie nie gdzie jest, gdzie nie gdzie brak.
Aż papierka nie może rozerwać. Papierek się rozkłada niczym origami.
Tak.
Będziemy sprzątanie później.
Będzie sprzątanie, synuś, na pewno.
Łe. To takie... No, jedna ciszej, druga mocniej.
No powiem, co powiem. Bezpieczne petardy.
No to tak. Dobra, chyba będzie ok. Aha. Czyli większa wersja jest taka sama jak mniejsza.
Nierówne lądy. Chociaż,
No tutaj akurat strzeliły fajnie, ale ta pierwsza to taka jak mniejsza, nie wiem. <laughs>
no powiem, że nasze trójkąty były głośniejsze.
No to dużo głośniejsze, no.
Dużo głośniejsze. No może kurde nam się uda jakieś wygrzebać, to zrobimy nam porównanie, moi drodzy, ale no tutaj akurat zostaje dużo makulatury. Makulatury zostaje mnóstwo, ale tak do zabawy, chociaż te mniejsze, no jak zauważyliście sami, zabrakło komuś lądu.
No.
No nic na to nie zrobimy. Producent gdzieś, kurczę, popełnił mini błąd. No ale mimo wszystko można się pobawić.
Tak.
Także my dla Was to przetestowaliśmy i z Wami się żegnamy.
No, hejka.